Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do gierki The Way of Life. Moi drodzy widzowie, została mi ona polecona przez Leriandera, który niektórzy pewnie z was znają. Jest to gierka indie, zrobiona przez ludzi w dwadzieścia cztery godziny. Gierka zrobiona w jeden dzień. W jeden dzień robimy mało rzeczy. Wstajemy, idziemy do szkoły, jemy, uczymy się i idziemy spać. A oni w jeden dzień zrobili grę, która na Steamie aktualnie jest, można powiedzieć, nawet i hitem, ponieważ ma już ponad dwa tysiące recenzji. I co jest ciekawe, można ją przejść w pięć minut. Jest to wczesny dostęp alfa, aktualnie darmowa. Gierka, która pokazuje życie młodego, fajnego dzieciaka, biznesmena oraz starca. Każdego oczywiście w swoim świecie, jednak w tym samym świecie, ale widzonymi, widzącymi ich właśnie oczyma. Tak więc zapraszam was dzisiaj do gierki. Moi drodzy widzowie, ja sobie przy okazji trochę pozwolę pogadać. Proszę bardzo, jesteśmy biznesmenem. Okej, jesteśmy biznesmenem. Tak jak mówiłem, jest to gierka zrobiona w dwadzieścia cztery godziny. Polecona przez jednego z widzów, mojego przyjaciela przy okazji i wszystkim. Moi drodzy... What the shit. Moi drodzy widzowie, dlaczego w ogóle, co mnie natchnęło, że ja się zgodziłem w ogóle nagrać, bo powiem sobie szczerze, że ja jak tako, te, tego typu gierek nie nagrywam. E, jednak właśnie dam sobie sprawę, ostatnio jakoś mnie naszło na gierki indie. Moi drodzy widzowie, jeśli znacie jakiekolwiek gierki indie, czyli gierki robione dosłownie przez ludzi z pasją, dla ludzi, którzy lubią gry, to dajcie jakieś linki do takich gierek. Ja myślę, że będę robił właśnie tego typu gierki może raz na tydzień, może raz na dwa tygodnie. Nie popieraj mnie, jestem biznesmenem, muszę iść do mojej pracy, spadaj. I zobaczymy, jak to wszystko, moi drodzy widzowie, będzie. Dobra, moi drodzy widzowie, wracamy. Jak to gierka indie, muszą być i błędy, coś mnie wywaliło. W każdym razie właśnie dokończmy to, co chciałem powiedzieć. Moi drodzy widzowie, często zdarza się tak, że to właśnie gierki indie mocniej wpływają na nas, na ludzi, ponieważ to gierki indie nie są robione pod to, żeby zarobić kupę kasy, tylko żeby pokazać to, co może nam zaoferować komputer, czy właśnie świat gier. Aktualnie jesteśmy biznesmenem, jednym z trzech osób zdolnych do grania w tą grę, jeśli można tak tutaj powiedzieć. A, i udajemy się w nasz szary świat człowieka, który ni stąd, ni zowąd chodzi sobie tylko od korporacji do korporacji, od pracy do pracy, idzie do pracy, idzie zjeść śniadanko, idzie zjeść obiad, idzie się wykąpać, idzie spać. I dlatego widzimy też świat szary, świat osoby znużonej swoim życiem, można by powiedzieć. Idziemy właśnie do swojego biura, w którym pewnie nic nie będziemy robić i skończyła się ta gra. <laughs> Tak się skończyła ta gra. Moi drodzy widzowie, zakończyliśmy grę biznesmenem. Teraz zagram sobie starcem. O, starcem, ale patrzcie, chciałem wrócić do biznesmena, bo tak jak mówiłem, w tą grę dosłownie w pięć minut można przejść, bo idziemy, gramy dwie minuty i już jest koniec, co nie? Teraz jesteśmy starcem, patrzcie, jesteśmy ociężeli. Ja tą myszką ruszam leciutko, jesteśmy takimi typowymi starcami, źle, słabo widzimy, gdzieś tu nam jeszcze szumi, to jakoś ta myszka chodzi w ogóle do dupy, kiedy klikamy W, idziemy jakoś powoli, ale jeśli chciałbym jeszcze wrócić do biznesmena. Moi drodzy widzowie, zawsze powtarzam sobie jedną rzecz. Cześć auto. Jestem starcem, przepuszczasz mnie. Dziękuję. O Jezu, on mnie przejechał, co za świnia normalnie, jestem starcem, ja myślałem, że mnie przepuszcza, a to mnie zabił. Jeszcze do biznesmena, moi drodzy widzowie, ja sobie zawsze powtarzam, że ja, osoba, jestem w ogóle optymistą, wielkim, wielkim optymistą, zresztą nazwa kanału zobowiązuje, stój!
To nikt nie lubi starców. Nie, a teraz się zatrzymuj, ale jak ja wejdę, to on mnie zabije, patrzcie. On, on mnie przejedzie, to jest hańba, co nie? Dobra, trzeba po prostu stanąć, stanąć i wtedy przejść, kiedy on się zatrzyma, no. Łatwo jak budowa cepa. O, ten się zatrzyma. Dobra, idziemy, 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 idziemy. O, o, proszę nie przejeżdżaj mnie. Jestem powolny, wiem, że wam się spieszy do pracy, ale... Moi drodzy, to co chciałem powiedzieć. Czuję się słabo, muszę odpocząć. No tak, muszę odpocząć. To prawda, moi drodzy, muszę odpocząć. Zawsze sobie mówiłem, że ja jestem optymistą. Ja jestem osobą, która jeśli znajdzie sobie pracę, to chce, aby ta pra- praca dawała mu radość. Nie mówię tutaj o YouTubie. Ja nie wiążę, szczerze mówiąc, z YouTube'em przyszłości, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy. Nie, nie, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. To jest jeszcze kwestia czasu. Ja mam jeszcze y, drugą klasę, trzecią klasę, studia, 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 studia. Za te sześć lat się może zmienić jeszcze dosłownie wszystko, ale jako tako nie wiążę z tym... O, muszę odpocząć, nie mogę tutaj przejść. Dobra, idziemy na ławeczkę usiąść. O, chyba muszę jeszcze dłużej odpocząć. A jak to powoli chodzi. Jestem osobą, która naprawdę właśnie chciałaby mieć taką pracę, w której naprawdę może się cieszyć. Nie chodzi mi tutaj o YouTube'a, bo ja z tym naprawdę nie wiążę przyszłości, chyba że naprawdę nie wiadomo, co by się stało i nic zowąd dostałbym pięćset tysięcy subów. Yy, nie wiadomo kiedy. Dobra, te, teraz się powinien zatrzymać. Pięknie zatrzymali się, idziemy dalej. Tylko właśnie, żeby znaleźć pracę, którą człowiek cieszy. Bo widzieliście tutaj tego typowego biznesmena, który robi sobie rutynę. Ta gra tak naprawdę idealnie pokazuje, jacy są, jacy są ludzie. Oczywiście, a tu teraz mamy dzieciaka. O! No i to jest dopiero ciekawa rzecz. Tam było smutno, teraz jesteśmy dzieckiem. Teraz przypomnijcie sobie wasze dzieciństwo, kiedy to chodziliście przez pasy, mówiąc, że czarne to lawa, a teraz tak naprawdę bylibyście rasistami, co nie? Bo wiecie o tym, że jak idziecie na pasach, jak chodzicie, chodzicie tylko po białych, to ktoś powie, że jesteście rasistami, bo omijacie czarne. Tak by było, moi drodzy widzowie, świat się zmienia, świat się zmienia. Teraz jesteśmy zwykłym dzieckiem chodzącym, który ma gdzieś lawę, tu ma gdzieś jakieś latające smoki zamiast aut, nie wiadomo w ogóle o co chodzi. My sobie skaczemy po tę schodkę, cieszymy się życiem i tak nasze życie powinno wyglądać według mnie. Ja jestem wielkim... O cholera, smok mnie zdupczył! Kurde, fus rodachmus zrobi. Dobra, na tego smoka trzeba uważać, bo oni nas mogą zjechać stąd. O lol, nie wiedziałem. Moi drodzy, właśnie o to chodzi, że ja chciałbym, żeby moje życie zawsze wyglądało tak. Od pierwszego roku życia do, kurde, sto pięćdziesiątego nie wiadomo którego, ja se dożyję, to se dożyję, żeby wyglądało właśnie tak, właśnie tak, kolorowo, pięknie, kolorowo, kurde, wiecie jak to... To może dla niektórych dziwnie brzmi, bo kiedy ja mówię, że nasze życie powinno wyglądać kolorowo i powinniśmy mieć smoki, lawy, ruszające się ziemię, dziwne drzewa i nie wiadomo co, każdy sobie pomyśli o narkotyki. No, no tak, narkotyki <laughs> inaczej nie może być. Ale właśnie, żebyśmy oczami wyobraźni, nawet nie dziecka, jako starsi, przyglądali się naszemu światu właśnie w ten sposób. Nie wiem jak wy, ja jestem wielkim optymistą, który cieszy się z każdego dnia, który może sobie przeżyć, ze wszystkiego, co tak naprawdę robi i, i, i wiecie, nie, nie wiem jak was. Smok, smok, nie, nie!
I nie wiem, jak to u was wygląda, ale ja naprawdę jestem wielkim szczęśliwcem dotyczącym dosłownie wszystkiego, od szkoły po, po rodzinę, po wszystko. Więc ja jestem happy, jestem optymistą i myślę, że dużo osób tak powinno być. I nie trawię pesymistów, co nie? Nie potrafię z nimi gadać w ogóle, kurde, tak jakby kłótnia wyglądała, co nie? Jak pesymista z optymistą gada. To to jest śmieszne. Patrz, jesteśmy dzieckiem, jesteśmy, cieszymy się, ale właśnie ten dorosły, żeby znaleźć taką pracę, z którą byśmy się cieszyli, a jeśli byśmy się nie cieszyli, to zmieni tą pracę za Chiny Ludowe. A jak nam się nie uda, bo każdemu może się tak dać, no to wiadomo jak to jest. Dobra, jesteśmy dzieckiem, tam wolę nie skakać, bo tutaj niby, że mamy jakiś ten, to tam raczej nie doskoczymy. Możemy nawet biegać na shifcie, woo! Żeby tak nasze życie wyglądało. To jest gierka indie, zrobiona w dwadzieścia cztery godziny. Wtedy, kiedy my idziemy do szkoły, uczymy się matematyki, polskiego, historii, informatyki, W F-u, religii, nie wiadomo czego jeszcze. Oni zrobili grę, która pokazuje świat. Jeden i ten sam. Tu mamy ulicę początek, tu mamy przejście przez tę ulicę. Te smoki to tak naprawdę są samochody. Zwykły biznesmen widział szary świat i chodzący tylko ludzi. Starzec był zmęczony, a my jesteśmy teraz dzieckiem. I widzimy ten sam świat. Moi drodzy widzowie, to była gierka, która aby wam pokazać. Ja w ogóle chcę zobaczyć, jak to ogólnie się przyjmie. O, jaki dupny donat, to tylko Amerykanie mogli zrobić. W Polsce to by taką wódkę pola. A nie, bo jesteśmy dzieckiem. Dobra, pamiętajmy, że jesteśmy dzieckiem. Ja to była taka po prostu odcinek pokazujący, co może tak naprawdę zrobić człowiek dwadzieścia cztery godziny. Człowiek, który po prostu lubi robić gierki, który miał pomysły. Tu chyba był jakiś konkurs zresztą, co nie? Jeśli się nie mylę. O nie, zablokował się. A! Już nie mówiąc o pokazaniu tego świata, bo to jest właśnie to, co, o czym wspomniałem na samym początku, że gierki indie często są robione, aby pokazać możliwości gierek. Pokazać możliwości gierek, zostawcie mnie, idę do pracy, fuck już, później się jeszcze mnie wyleje. Ja muszę dzisiaj znowu iść odebrać, kurde, tysiąc papierkowych robotów. Robotów, kurde, robotów, tak, papierków, nie wiadomo co jeszcze zrobić. To jest właśnie gierka indie, moi drodzy. Jeśli znacie jakiekolwiek inne fajne gierki indie, pomóż mnie, które właśnie potrafią robić coś innego niż mieć grafikę z dupy za silnik za kilka milionów, czy fizykę nie wiadomo skąd, tylko właśnie taką typową gierkę, która ma dosłownie piksele z dupy, takie renderingi, że ja bym zrobił lepszy, ale mimo wszystko sami wiecie, o co w tym chodzi. Nie możemy sobie kupić nawet słodyczy, jesteśmy smutni. Sami wiecie, jak takie gierki potrafią działać na człowieka. To jest wyjątkowy odcinek, ponieważ nie wiem, czy takie gierki indie będą nagrywane. Jeśli wy dacie mi jakieś fajne pomysły na takie gierki, że znacie tego typowo uczuciowo, nie zawsze uczuciowo, nawet po prostu jakieś fajne gierki indie, które pozwoliłyby nam pokazać, jakie są możliwości zwykłych nas ludzi, którzy po prostu sobie siedzą przed kompem i robią na przykład gierki i cieszą się z tego, że nadal są dziećmi. Tak więc, moi drodzy, jeśli będzie jakiś tam, jeśli ten odcinek, ten odcinek, jeśli ta gra się spodoba, no bo to jest tylko jeden odcinek z tej gierki, no to nie ma żadnego problemu. O, smok mnie wydupczył. I spadam do lawy, i spadam do lawy, tak. No to ja myślę, że ta seria się przyjmie i takie gierki indie będę robił tydzień na dwa. To jest serio.
Coś, co może pokazać, jakie są możliwości ludzi. Coś, co może zmienić całkowicie nasze myślenie, że kurde, dobre gry to są tylko takie, żeby odpalić na ultra, patrzeć na grafikę i się cieszyć i mówić, o kurde, ta gra ma lepszą grafikę niż jest w realu, co nie? <laughs> No i wiecie, jak to wszystko wygląda. Moi drodzy widzowie, ja mam nadzieję, że, mam nadzieję, że ta krótka pogadanka przez życie Stilgara optymisty wam coś też do głowy wbiła, że trzeba się cieszyć, że trzeba być tym, kim się jest i dupa. Trzeba znaleźć ciekawą pracę, trzeba po prostu się ze wszystkiego cieszyć. Moi drodzy widzowie, taka oto krótka gierka. Małego dziecka, uważającego, żeby nie spaść do lawy, bo go kurde stopi ta podłoga, prawda? Idzie, idącego sobie gdzieś po ponczusie, a wszystko jest kolorowe. Ja mam nadzieję, że ta cała gra jak najbardziej wam się podobała. Przeszedłem grę w jeden odcinek, dziesięć minut. Zrobioną przez jednego człowieka, czy przez kilku? Szczerze mówiąc nie wiem. Wiem, że w dwadzieścia cztery godziny. Moi drodzy widzowie, sami widzieliście drogę życia. Jedną zwykłą drogę, która pokazała w trzech różnych, pokazana w trzech różnych trybach. Moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że jak najbardziej wszystko wam się podobało. Ja wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!